Zochanie, jak będziesz tak stała przez cały czas, to ci zdrętwieją nogi.
Już mam czytać? Już mam czytać?
Nie, nie muszę się przywitać.
Musimy zrobić wstęp.
Cześć moi drodzy, z tej strony Julka i witam się z wami bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym. Dzisiaj zapraszam was na Water Tag.
Słońce tu świeci, nie?
No.
To polega na tym, że...
Wszyscy wiemy, na czym to polega do rzeczy.
No dobra.
Moczysz łeb temu, kto zrobił coś tam.
Tak. Słuchajcie, ja właśnie to montuję i zobaczyłam, że nie powiedzieliśmy dokładnie, na czym to polega, więc stwierdziłam, że szybko powiem. No i chodzi tutaj o to, że Hania czyta pytania, a jeżeli dana osoba uważa, że któraś zrobiła to coś, co Hania akurat przeczyta w pytaniu, no to wtedy moczę tej osobie głowę w misce, w sensie nie ja, tylko każdy, wiecie, każdy każdemu. Tak wiem, że te miski tam są różne i ja mam garnek, <laughs> ale nie znalazłam po prostu takich samych dużych misek w domu. No, także to dla jasności, a teraz już wam nie przeszkadzam w oglądaniu. No dawaj, czytaj.
Kto ma największe powodzenie u płci przeciwnej?
O, jak miło, <laughs> że nie ja pierwsza.
Kto najlepiej gotuje?
Ja.
Zuzia, no!
Ja.
No nie ty, no. Nie, no nie kap na
Bo się jestem sama.
Ja też jestem już
mnie.
Kto najdłużej śpi?
sama.
No co ty się tak hamujesz?
Trzeba dać się, a nie.
Ale mi...
Kto się najlepiej uczy?
No ja nie.
Nie grochu.
Grochu.
Teraz nie, teraz Zuzia.
Ale ogólnie to ty.
No nie.
Ile wy z tej wody nalałyście, to trzeba do...
Kto ma najładniej na imię?
No ja mam najładniej?
Ja.
Wszyscy tu mają jakieś useless imiona.
Kto się najlepiej ubiera?
Kuba.
Kto ma najwięcej znajomych?
Ej, ale...
Kto ma największy rozmiar buta?
Jezu.
Kuba zdecydowanie wygrywa.
Ręcznik jakiś mogliśmy.
Nie no, tam się słońce obieje i...
Kto ma najładniejszy pokój?
Jezu. Myślałem, że już Ja mam, zdecydowanie ja mam najładniejszy.
Ja.
Nie no, ty nie masz nic w tym pokoju, a ja mam takie ładnie ozdobione.
Nie, ale u mamy? U mamy mam ładny.
No nie masz u mamy nic.
Nie masz, masz.
Ja
Nie, wcale.
mam jakieś ledy, coś, mój.
Twój? Z tymi zdjęciami komunizmu.
Dobra, dalej, dalej.
Kto ma psa?
Ja mam.
Ja mam.
No dobra.
Kto jest największym leniem?
Jezus.
Kto spędza najwięcej czasu w internecie?
No
Ja.
Grochu.
grochu, weź on tam porządny zobacz.
A grochu, ty masz za mało wody, ja ci trochę dam.
Nie ma! No Kuba!
No teraz ty też, no i co ty masz
No,
No nie!
teraz?
ja mam.
No nie!
Nie wiem, trochę dam.
Kto jest najbardziej rozciągnięty?
To jest ostatnio flexible normalnie.
Zuzia!
Kto ma najdłuższe włosy?
Ja. Nie, grochu!
Ja!
Zapomniałam, że ty miałaś krótkie.
Ja nawet nie wiem.
Czemu ja się sama pod tą wodę zanoszę?
Kto jest najgrubszy?
Nie! No nie, to jest...
I ja.
Kto jest najlepszą przyjaciółką?
Kto jest najlepszym przyjacielem?
Ja.
Na pewno nie Kuba i na pewno nie ty!
A jak się to nazywa? Jak się
Kto więcej czasu spędza na świeżym powietrzu? Chyba ja.
Nie.
Dobra, ja siedzę w domu dużo.
Ja ciągle wychodzę.
No właśnie.
Kto ma więcej jedynek w szkole?
Czemu ja
No
No ty!
mam 3?
ty! No to dużo!
Ja nie mam żadnej.
Ja mam jedną. I to
A ja żadnej.
Ale ja wszystkie poprawione i 3 tylko.
poprawioną. No, ja jedną.
A ja żadnej.
Kto ma częściej czysto w pokoju?
No Kuba to taki pedant.
On to ma wszystko jak trzeba. Kto dodaje więcej soli? Nie, dobra, nie.
Ej.
Kto jest wyższy? Zuzia!
O nie, ty masz...
Nie. Zuzia, tylko jedna. W sensie tu mam telefon. A znowu cały mokry. No.
No Zuzia, nie na mnie!
Musisz odsuwać od wody.
Jesteście nienormalni! Nie, to leci tutaj! No ej, ja jeszcze nie skończyłam!
A ja?
No nie jesteś tak mokry jak ja.
Kto ogląda więcej filmów?
Ja nie oglądam filmów.
Grochu.
Teraz nic nie widzę. Kto szybciej biega?
Zimno mi. Ty chyba.
No ja.
Ty nie biegasz.
Ale jak już bym biegał, to najszybciej.
Ale jak już bym biegał, to bym biegał najszybciej. Kto ma więcej zwierząt?
Kuba.
Kto ma częściej niezrobioną pracę domową?
Kuba.
Ja zawsze mam wszystko odrobione.
Ja nigdy nie mam, więc chyba
Jasne.
Grochu ostatnio coś się zapuszcza.
ja...
Kto bardziej zwraca uwagę na swój wygląd?
Ja?
No tak!
Tak, my potrafimy wyjść jak Manela. Ty...
Wczoraj? A co było wczoraj?
Jezu, mi nie będzie pasowały te dresiki do mojej bluzy.
Czemu przyszedłeś na nockę w dżinsach? Bo mi by dresy nie pasowały.
No do filmu, żeby nagrać i zobacz.
To fajnie, że widać. Kto jest bardziej nieśmiały?
Grochu.
No Grochu ty jesteś. I masz za mało wody.
Nie, no wystarczająco. Nie widzę już nic na oczy.
Kto najładniej śpiewa?
Grochu.
Grochu.
Chociaż Kuba takie koncerty czasami odwala.
Nie.
O, kto dłużej i częściej śpi?
Mogliśmy to...
To ja miałam, kto najdłużej śpi,
Ty po prostu...
Nieprawda!
Jula.
Co?
Było, kto najdłużej śpi.
Tak? A to nie wiem.
No ja miałam.
Nie, nie, na pewno nie.
Kto częściej przytula?
Coś ja to masz jakąś manię.
Kto częściej się śmieje? Zuzia! Albo ty, Kuba. Zuzia ma mało tej wody. Kto jest bardziej dziecinny?
No ty.
No ty!
Jula, ty.
No co ty?
No ty!
O Jezu, no ty.
Ja jestem cała z Kubą mokra! Wszystko mamy mokre?
Jeszcze nie jesteśmy u siebie.
Jeszcze nie jesteśmy u siebie, nie mamy ubrań, a ty jesteś cała sucha.
Jestem mokra.
No bardzo!
I patrz na moją bluzkę, jestem mokra.
Nie, nie, ty nawet nie próbuj.
No nie!
Psychiczna babo, nawet nie próbuj.
Nie!
O shit. O shit.
Że jak widzicie, skończyłam najbardziej mokra, ale jeszcze ich dopadnę. Także dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrybować. A teraz do zobaczenia w kolejnym filmie.
Nawet ja dostałam wodą.
Także pa!